Chciałem Państwu powiedzieć o tym, że pan minister Włodzimierz Tomaszewski bardzo mocno zabiega o wszystkie sprawy związane z Łodzią. W ostatnim czasie do Łodzi trafiło ponad 20 milionów złotych rządowego wsparcia ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki na różnego rodzaju inwestycje związane z rozwojem infrastruktury sportowej w Łodzi. To jest Centrum Akademickie Uniwersytetu Medycznego, to są kompleksy boisk, to jest wsparcie łódzkich klubów piłkarskich w ramach programu wsparcia właśnie infrastruktury piłkarskiej, ale też pamiętamy, że pan minister Włodzimierz Tomaszewski w czasach, kiedy był wiceprezydentem Łodzi, a także później, kiedy był społecznikiem, samorządowcem, najpierw czynnie zabiegał o budowę takich obiektów jak chociażby Atlas Arena czy Stadion AZS-u, później bardzo czynnie zabiegał o budowę właśnie tej motoareny, na terenie której się znajdujemy. I z tej perspektywy chciałem wystawić możliwie jak najlepsze świadectwo takiego patriotyzmu łódzkiego, skuteczności w zabieganiu o interesy Łodzi przez pana ministra Włodzimierza Tomaszewskiego. I z tej perspektywy też bardzo chciałbym serdecznie polecić wszystkim łodzianom, mieszkańcom tego okręgu kandydaturę do Sejmu pana ministra Włodzimierza Tomaszewskiego, bo to jest bardzo aktywny poseł i zabiega nie tylko o sprawy sportu, ale i na posiedzeniach Rady Ministrów, czego jestem częstym świadkiem. Zabiega o interesy Łodzi, zabiega o wprowadzenie specjalnego programu rewitalizacji miasta Łodzi, takiego jakiego doczekała się już chociażby Warszawa czy aglomeracja śląska. Myślę, że Łódź jest następna w kolejności, no ale warunkiem do tego jest to, aby Łódź miała swoich silnych, skutecznych, zaangażowanych przedstawicieli w przyszłym parlamencie, a takim niewątpliwie jest pan minister i pan poseł Włodzimierz Tomaszewski. Obiekt jest piękny. Ja wiem, że mamy dwa sporty narodowe w Polsce. Jeden to jest oczywiście siatkówka, nazywa się nas Voleylandem, ale drugim w sposób oczywisty jest żużel. Mamy Bartosza Zmarzlika, mieliśmy wcześniej Tomasza Golloba, całą plejadę świetnych zawodników. Wiem, że żużel wyzwala wielkie emocje. Ja też zdarzyło mi się być na meczach żużlowych i potwierdzam, że rzeczywiście jest to jedyna w swoim rodzaju dyscyplina, stąd rozumiem zaangażowanie zarówno pana ministra, jak i pana prezesa w rozwój w Speedwaya w Łodzi, w rozwój Orła Łódź. Obiekt jest już piękny, panie prezesie, czekamy aż i sportowo poziom będzie możliwie jak najwyższy, a my zrobimy wszystko, co w naszej mocy, jeżeli oczywiście takie wnioski spłyną, bo właścicielem i gospodarzem obiektu są władze samorządowe i miasto Łódź. Przychylnym okiem spoglądać na to wszystko, co związane z rozwojem infrastruktury sportowej w Łodzi, w tym na tę wyjątkowo gospodarnie wybudowaną i dobrze zarządzaną arenę w szczególności. Myślę, że więcej o tym swoim zaangażowaniu powie już sam zainteresowany pan minister Włodzimierz Tomaszewski. Dziękuję bardzo.
My oczywiście, witam serdecznie, korzystamy z obecności pana ministra, żeby budować dalej, bo to, co realizowaliśmy wcześniej, mieliśmy zresztą takie plany z prezesem Skrzydlewskim, efektywnego, można powiedzieć, racjonalnego budowania łódzkich stadionów, nie tylko Orła, ale także ŁKS-u i Widzewa. No, tamte plany się niestety zostały przerwane i zatrzymane, ale no, Orzeł jest dowodem, że można zrealizować. No i ten stadion wymaga przede wszystkim jednego dzisiaj, czyli zadaszenia toru. Zadaszenia toru, ponieważ zadaszenie toru jest gwarancją, że tutaj wielkie imprezy międzynarodowe będą się odbywać. Chcę przypomnieć, że niedawno tutaj Kolejny czwarty raz Mistrzostwo Świata zdobywa Bartosz Zmarzlik, ale trenował przed tymi mistrzostwami tutaj w ubiegłym tygodniu na łódzkim torze. No i w sobotę zdobył ten czwarty tytuł. Jeżeli będzie to zadaszenie, to jest oczywiste, że wtedy te międzynarodowe imprezy bez względu na pogodę będą się tutaj mogły odbywać, a mamy dowody, że wszystkie mistrzostwa i te międzynarodowe, i te krajowe mogą się tutaj odbywać. Więc rzeczywiście, jak powiedział pan minister, jeżeli będzie wniosek właściwy ze strony miasta do odpowiedniego programu prowadzonego przez ministra sportu, to jest wielka szansa na to, żeby takie zadaszenie było tutaj zrealizowane. Ale moim marzeniem, podobnie zresztą jak i pana prezesa, jest to, żeby również łódzki sport, także Orzeł, mieli patronów, a zwłaszcza łódzki Orzeł, bo naprawdę, no, kto jak kto, ale z nazwą Orzeł to spółki Skarbu Państwa szczególnie powinny być przypisane do tego klubu. Więc wierzę, że te kroki zostały podjęte, jakieś tam formalne, ale że w tym kolejnym sezonie łódzki Orzeł będzie już miał patrona w postaci spółki Skarbu Państwa. No i to jest bardzo duże wyzwanie. Wierzę, że również tak do tej pory bardzo minister Bortniczuk pomagał nam w tych drogach. One są czasami zawiłe, ale do celu dochodzimy. Jeśli chodzi o te inwestycje, które były już tutaj realizowane w Łodzi, o tych ponad 20 milionach złotych, to chcę przypomnieć sąsiedni tutaj obiekt Uniwersytetu Medycznego, Centrum Sportowe. Tam, można powiedzieć, z marszu pan minister dołożył 5 milionów złotych, o co staraliśmy się, żeby w ramach remontu tamtego ośrodka była również zrealizowana niecka basenu, żeby kompleksowo zrealizować racjonalnie tamten obiekt. Mówimy także o klubach na Rudzkiej, na Karpackiej. Te obiekty były zrealizowane. No i chociażby ostatnio te stadiony, znaczy te, przepraszam, te hale zadaszone, właściwie stadiony w czterech łódzkich szkołach, także i w Tuszynie. To również owoc ostatnich programów, projektów pana ministra. Bo szanowni państwo, dzisiaj mamy wielki boom wywołany przez obecny rząd. Bardzo się z tego cieszę, bo starałem się, żeby maksymalnie, zwłaszcza w samorządach, można było inwestować, żeby samorządy były wzbogacane tymi pieniędzmi z budżetu państwa, ale systemowo. I ten system zaczyna się już bardzo silnie krystalizować. Jeżeli tylko będzie to partnerstwo i samorządy będą chciały inwestować, to im więcej będą inwestować, tym większe będą miały środki dodane, czyli rodzaj subwencji inwestycyjnej i wierzę, że to się będzie dalej silnie rozwijać. No i cóż, jeszcze chcę wspomnieć, że są inne kluby, które wymagają również wsparcia, a które mają wieloletnią historię i trochę są w Łodzi zapomniane.
Mamy tutaj w Łodzi klub stuletni, Chojeński Klub Sportowy. W tym roku obchodzi stulecie. Warto również tam wesprzeć ten klub. On także będzie występował o wsparcie. Mamy Start z kolei na drugim krańcu miasta, czyli na północy, no, który właściwie miał wielkie chwile sławy, a w tej chwili jest w sytuacji, gdzie walczy o byt, zwłaszcza taki terenowy, że chce tam w ogóle być, funkcjonować. Więc te wszystkie wyzwania są przed nami i dziękuję panu ministrowi za wsparcie i gotowość do tego wsparcia w następnych krokach, bo wierzę, że Łódź sportowa ma przed sobą wielką przyszłość, tak jak w ogóle Łódź, która jest w centrum nie tylko kraju, ale i Europy. Łódź, która ma wielki potencjał atrakcyjności, jest najbardziej dostępna ze wszystkich miast w Polsce, będzie skupiać uwagę i te atrakcyjne inwestycje służące i sportowi, i kulturze, i różnym innym wymiarom aktywności, na przykład akademickiej, i że na to pieniądze w wielkiej skali będą tutaj napływać. I temu służyć nasza konferencja, żebyśmy nie tylko mówili o przeszłości, ale także wskazywali, że mamy wielką gotowość i chęć realizacji tych przedsięwzięć w następnych latach. Dziękuję.
Pierwszy raz na naszym stadionie jest pan minister Bortniczuk. No, stały kibic pan minister Tomaszewski, który jest naszym tutaj kibicem na dobre i złe. Pan minister przyjechał zobaczyć, że można stadion postawić za niewielkie pieniądze.